Każdy z nas kiedyś zdradził Jezusa lub zdradzi Jezusa w taki czy inny sposób. Przez zdradę Jezusa rozumiem nie to, że wypierasz się Jezusa, tylko to oczywiście <laughs> jest też zdrada, tylko rozumiem każdy grzech, który popełniamy. Nawet jeżeli bardzo chcemy, pewnie masz takie doświadczenie, tak, ja już nie chcę więcej grzeszyć, tak, tego grzechu już nigdy więcej nie popełnię, to jest wyjątkowa ohyda, albo widzisz coś u kogoś innego i mówisz sobie, o nie, ja tak nigdy nie zrobię. A jednak jesteśmy ludźmi i dzieje się tak, jak się dzieje. I co wtedy zrobić? Jest taka jedna charakterystyczna rzecz, o której warto, żebyśmy pamiętali. Mówię o tym dlatego, że czytamy teraz 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści. Jesteśmy w tym momencie, kiedy po ostatniej wieczerzy, po modlitwie Jezusa w Ogrójcu złapano Jezusa. I kiedy go złapano, Piotr z Janem idą patrzeć, co dalej będzie. Jezusa zabrano, a oni patrzą, że jest jakieś ognisko, stoją tam jacyś żołnierze i dołączają do tego ogniska. Piotr zaś siedział na zewnątrz na dziedzińcu. Podeszła do niego jedna ze służących i rzekła: i ty byłeś z Galilejczykiem Jezusem. Lecz on zaprzeczył wobec wszystkich, rzekł: nie wiem, o czym mówisz. A gdy poszedł ku bramie, zauważyła go inna i rzekł do tych, co tam byli: ten był z Jezusem Nazarejczykiem. Znowu zaprzeczył pod przysięgą: nie znam tego człowieka. Po chwili ci, którzy tam stali, podeszli i rzekli do Piotra: na pewno i ty jesteś jednym z nich, bo nawet twoja mowa cię zdradza. Wtedy począł się zaklinać i przysięgać: nie znam tego człowieka. A natychmiast zapiał kogut. Wspomniał Piotr na słowo Jezusa, który mu powiedział: nim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. I teraz o czym mówi ten fragment? Te trzykrotne zaparcie ma też swoją pewną symbolikę. Po pierwsze, Piotr, przyszedł do ogniska, żeby się ogrzać. To jest to, że kiedy jest nam trudno, kiedy jest nam ciężko, czasami wchodzimy w jakieś ludzkie środowisko. Nie tylko on się chciał ogrzeć ciepłem tego ognia, ale też chciał pobyć blisko z innymi ludźmi. Wiesz, kiedy stracisz, kiedy twojego mistrza nagle zabierają, kiedy inni się rozpraszają, kiedy zostaje ten, który jest najmłodszy, Jan, więc to bardziej ty się musisz nim opiekować niż on tobą, to wtedy w człowieku, kiedy zostaje zraniony, jest taka potrzeba, żeby być z innymi ludźmi, żeby poczuć jakąś bliskość, żeby chociaż fizycznie się ogrzać, żeby ten chłód wewnętrzny nas zupełnie nie zniszczył. I czasami nasze grzechy właśnie na tym polegają. Na tym, że chcemy upodobnić się do innych ludzi, więc ktoś opowiada świńskie dowcipy, my dołączamy się z kolejnym. Kogoś się obgaduje, my też coś dorzucimy. Albo chcemy, żeby nas lubili, więc kłamiemy. Więc to jest pierwszy raz, kiedy on zaparł się Jezusa. Drugi, I później czasami jest tak jak Piotr, nagle mówi, no dobrze, tu nie jest bezpiecznie. Poszedł w inne miejsce, pod bramę. Pod bramą jest ciemno, już nie ma ognia, już tam można się schować. I czasami jest tak, że próbujemy, mówimy, dobrze, odchodzę z tego środowiska i próbujemy żyć niezauważeni. Jesteśmy chrześcijanami, kierujemy się tym, ale w momentach, kiedy trzeba się zdeklarować, że jestem wierzący, nic nie mówimy. Pamiętam taką historię sprzed wielu, wielu lat. To były chyba lata 90. Albo początek XXI wieku, no mniej więcej ten okres czasu. Mój znajomy jechał wtedy do Londynu, no to były takie migracje polskie do Anglii i jechali autobusem, on siedział obok jakiegoś człowieka, którego nie znał, zamienili tam grzecznościowo parę słów, no ale to wszystko. I nagle kierowca włączył jakąś kasetę z filmem, no erotykiem lub pornograficznym. I on podszedł do kierowcy i powiedział, że on nie życzy sobie, żeby taki film był. No ale kierowca powiedział, niech pan nie przesadza, niech pan nie chce, to niech pan zamknie oczy. A on mówi, że to mu się nie podoba. No i kierowca nic. No i w końcu on stanął i mówi, przepraszam, proszę państwa, taki film. I jeszcze <laughs> zaczął taką nutę. Jesteśmy Polakami, prawdopodobnie większość z nas jest katolikami. Ja nie życzę sobie, żeby taki film leciał. Kto jest jeszcze przeciwny temu? Jedyna osoba, która podniosła rękę, <laughs> to był ten, który siedział koło niego, ale rozumiesz, dlaczego podniósł rękę, bo nie chciał potem przez całą drogę siedzieć i słuchać jego gderania, tak jak pewnie sobie myślał. No i ostatecznie ten film, no, był cały film, tak? I kiedy już wysiadali, jedna kobieta podeszła do niego i mówi, dziękuję panu za odwagę i przepraszam, że ja też nie powiedziałam, że mi ten film przeszkadza. Więc czasami to jest tego typu zdrada Jezusa. I trzecia rzecz, to są ludzie, którzy sami podeszli do Piotra, że on się nie ukrywa, oni sami jakby go szukają, pozostałych uczniów Jezusa mówi, ten był z nimi, on mówi nie. I to są te momenty, kiedy wprost zapieramy się Jezusa. Kiedy mówimy, nie no wiara, wiadomo, jestem wierzący, ale bez przesady, albo ktoś kogoś, albo nie wiem, zdradzasz swojego współmałżonka, albo się upijasz, albo ćpasz, albo dokonujesz oszustwa, okradasz jakichś ludzi. Różne tego typu rzeczy, kiedy już wprost zdradzasz. I teraz co się dzieje? Co się dzieje? Wspomniał Piotr na słowo Jezusa. To jest ten moment, kiedy zaczynasz sobie mówić, okej, jaki jest Jezus? Jezus nawet kiedy to wszystko zrobiłem, On nie przestał mnie kochać. Co więcej, z powodu tych grzechów, zanim je jeszcze popełniłem, Jezus już oddał swoje życie.
On cierpiał na drzewie krzyża, nie tylko z powodu tego bólu i cierpienia, który w nim był, ale także z powodu psychicznego cierpienia. Ale to psychiczne i fizyczne cierpienie razem połączone to jest nic. On przeżył duchowe cierpienie. Cierpienie każdego człowieka na całym świecie, który był, jest czy będzie, przeszło przez Jezusa, kiedy wisiał na drzewie krzyża. On to wszystko przecierpiał z miłości i wiedząc, jaki jestem, wiedząc, jaka jestem, gdyby miał zrobić to jeszcze raz, zrobiłby to jeszcze raz. On niczego mi nie wyrzuca. On zapowiedział, on wiedział, że jestem słaby. Co więcej, powiedział, że będzie się za mnie modlił i że ja, kiedy się nawrócę, mam umacniać innych. On we mnie nie przestał wierzyć. On nie przestał mnie kochać. Jemu nie przestało na mnie zależeć. Więc kiedy przypomnimy sobie, jaki jest Jezus, to nie myślimy, ojej, On taki wspaniały, ja taki ohydny, tylko mówimy tak, On widzi we mnie cały czas potencjał. On ze mnie nie zrezygnował. Jemu dalej na mnie zależy. I kiedy to wszystko, przypomnimy sobie Jego słowo, bo co Piotr sobie przypomniał? Słowo Jezusa. I kiedy my sobie przypomnimy słowo Jezusa, kiedy przypomnimy sobie Ewangelię, dobrą nowinę o tym, że Bóg kocha ciebie osobiście, Bóg kocha ciebie bezwarunkowo, Bóg kocha ciebie takiego, jakim jesteś, Bóg kocha cię i ma plan dla twojego życia, że On nie przestaje w ciebie wierzyć, że On przewidział upadki, grzechy, słabości, nie chciał ich, ale przewidział w swoim planie dla twojego życia i zaplanował tak twoje życie, żeby nawet ze zła wyprowadzić dobro. On, który ma moc i siłę wyrwać cię z każdej sytuacji. On, który ma moc i siłę każdą sytuację zmienić na twoje dobro. On jest tutaj dzisiaj z tobą i możemy przyjść tak jak Piotr i tak jak Piotr, który zapłakał, wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Tak samo my możemy przyjść i powiedzieć: Jezu, dziękuję Ci, że mnie kochasz. Dziękuję Ci, że niezależnie co zrobiłem, zrobię, czy będę robił, Ty nie przestaniesz mnie kochać. Dziękuję Ci, że z miłości do mnie oddałeś swoje życie, że przelałeś swoją krew z powodu moich grzechów. Dzięki Ci za to, Jezu. I przychodzę teraz w pokucie, żeby przeprosić za moje niewłaściwe czyny, za moje niewłaściwe słowa, za moje niewłaściwe myśli, za zaniedbanie dobra, które mogłem zrobić. Przepraszam Cię za to wszystko i na nowo powierzam Ci moje życie. Wypełnij mnie Twoim duchem i tak jak umocniłeś Piotra Duchem Świętym, że on później wzywał innych do nawrócenia, bo najpierw sam się nawrócił. Tak daj mi łaskę nawrócenia, abym później, pamiętając o Twojej bezwarunkowej miłości, przebaczającej miłości, uzdrawiającej miłości, mógł głosić to innym. Amen.